Witajcie, sezon Rudy kropka P L. To jest S T A L K E R Shadow of Chernobyl. A to jest intro wprowadzające do tej gry. To jest Death Track. Ale piorun ją walnął. O, idzie jakiś stalker.
О, а этот живой.
Ten chyba żyje.
Счастливчик.
Niezły farciarz.
Хотя, кто знает, что для тебя лучше.
Śmierć by go przynajmniej ocaliła przed snami.
Пойдем посмотрим, что Сидорович за тебя отвалит.
Zobaczymy, na ile Sidorowicz cię wyceni.
Что притащил?
Co masz?
Тело.
Ciało.
С грузовика смерти.
Było w trupiarce.
У него метка.
Ma na sobie znak.
Правила знаешь? Выбрось его.
Znacie procedurę, zostawcie go na...
Так ведь он живой!
On żyje.
Ты врешь.
Że co?
Не может быть!
Пусть меня зона сожрет, если вру.
Jaja sobie robisz. Niech mnie zona pochłonie, jeśli kłamie.
Давай его сюда.
Połóż go tutaj.
Так, за эту фигню я дам тебе...
Myślę, że za tego mogę ci dać...
Naznaczony.
Короче, Меченый, я тебя спас и в благородство играть не буду.
Dobra, naznaczony, uratowałem cię i nie będę udawał, że chciałem mieć fory u Bozi.
Выполнишь для меня пару заданий, и мы в расчете.
Wykonasz dla mnie parę zleceń i będziemy kwita. No i może, jak trochę popracujesz, to ci ustąpi ta amnezja.
Заодно посмотрим, как быстро у тебя башка после амнезии прояснится.
Spróbuję się dowiedzieć jak najwięcej o twoim problemie.
А по твоей теме постараюсь разузнать. Хрен его знает, на кой ляд тебе этот стрелок сдался.
Mam gdzieś, po co ci ten striełok. Ja się zajmuję swoimi sprawami.
Но я в чужие дела не лезу.
Jak chcesz go zabić, to widać, musisz mieć powód.
Хочешь убить, значит, есть за что.
Oczywiście wszystko pamiętamy.
Выбирай, как мы с тобой поступим.
Wybór należy do ciebie.
Либо я тебе сейчас мозги буду полоскать, как я обычно новичкам это делаю.
Albo zrobię ci pranie mózgu, jak to zawsze robię z kotami, albo z...
Либо я буду...
Czy ja mówię niewyraźnie?
Братан, ты не врубаешься? Мне
Mają być
To daj mi misję.
реальный товар.
porządne fanty. Mam dla ciebie robotę, naznaczony.
Есть дело меченый.
Chcę, żebyś odszukał stalkera zwanego Żwawym.
Надо найти сталкера по кличке Шустрый.
Miał przy sobie pewne bardzo ważne informacje.
Он нес мне важную информацию. Пропал он где-то в районе моста.
Wcięło go gdzieś w okolicy mostu. Znajdź go, żywy, martwy, bez znaczenia.
И его надо найти и забрать информацию. Уж живого или мертвого, мне все равно.
Liczy się jego pendrive z danymi.
Сходи к волку из местного лагеря, расспроси его.
Odwiedź wilka tu w obozie i wypytaj go.
Наверняка он
Dobra,
Na pewno wie, gdzie
знает, где тот
spróbuję.
może być ten koleś.
может быть.
Aha.
Ну, удачной
No dzięki.
Udanych łowów, stalkerze.
охоты, сталкер.
Przeskoczymy? Wow, jak nisko. Nic, nikt mnie nie widzi. Okej.
Я тут вспомнил вот.
Okej, idę.
Как-то поймали наемника человека.
Chodź no, musimy pogadać.
Подошли к колодцу, окунули его головой вниз по пояс.
Dobra, tak, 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 tak.
Через минуту достают и спрашивают. Артефакты, бабло есть? Он им нету. Опускают его еще раз, достали, спрашивают. Артефакты, бабло есть?
Spróbuję.
Да нету. Опять окунули и опять спрашивают. Артефакты, бабло есть? Ну, тот и не
Chłopaki, wysyłam wam
Мужики, я к вам посылаю человека.
Или
kogoś, więc róbcie co trzeba.
Действуйте по обстоятельствам.
опускайте глубже, или держите
Если
W razie czego
лодку.
слышу кивнуть,
atakować.
Дно мутное, ни хрена не видно.
Dobra, wilk, ślij go.
Okej, no idziemy.
Tak, ubierij оружие. Drogę. Bez odbioru.
Idziemy w tamto miejsce. O, helikopter. Żyjesz?
Pomóż mi, bracie. Zabierz sztywnemu apteczkę.
Okej, trzymaj. Masz.
Ja nie dosięgnę. Dzięki, naznaczony.
No proszę.
Jesteś w porządku, wiesz? Powiem wszystkim w obozie, że mi pomogłeś.
A ten, a ten samolot czego tutaj? Helikopter, co ja gadam? Co ja pierdziut. Okej, no idziemy teraz tu.
A, sejfy, sejfy! Oczywiście trzeba sejfy robić. Kurde, jak się sejfy robi? Bo zapomniałem. Mniejsza z tym. Okej. F sześć. Okej, nie wyłączy mi nagrania. No to F sześć. No. No biegnij. No jesteś... Co jest kurwa? No zapisuj lepiej. No jestem. Super.
Дружище, не шелести особо.
Przymknij się, stary. A teraz słuchaj uważnie.
Дай проясню ситуацию. Мужики, тут волк прислал нам подмогу и приказ атаковать.
Wilk przysłał nam wsparcie i rozkaz ataku. Pora ruszać i zabawić się w bohaterów.
Okej, o to chodź. Okej. Lepszą broń zdobędziemy. Co ty, już zmęczony do cholery jasnej? Co w takiej słabej kondycji, czy co?
На тебе! Поехали!
No, strzelaj.
На, получай!
No, naparzaj.
Я пошел! Помоги огнем!
No, fuck, fuck, fuck! Zabijajcie mnie.
Прижми его! Цепанул одного!
Порвем их!
Убила мужика! Будешь знать! Так тебе, гад!
Take all, okej.
Мать! Зацепила меня! Кладем их всех!
Заходи, сбоку заходи!
No, ty mnie wypchałeś do cholery jasnej.
Прикрой, мужик!
Nie bądźmy idiotami. Kryjmy się.
На, жри!
No i gdzie ten kolejny? Chodź tutaj.
Получил?
No gdzie on jest? Do cholery jasnej. No gdzie ty kuwa jesteś? Kurde mać, fuck you. No my wszyscy już się.
Do cholery. Jestem twoim dłużnikiem, stary. Czysta. Wielkie dzięki. Wracamy na pozycje wyjściowe. Bez odbioru.
Jasne, dzięki. Na razie. No to teraz trochę zbierzemy. O, teraz będziemy wybierać sobie. Jest apteczka. Normalnie burżuazja powoli się robi.
Вот такое знает кто? В общем, сталкер пришел к доктору и говорит: доктор, я совсем не могу спать.
A gdzie tutaj?
Мне снится, будто я заперт в саркофаге с кучей монстров, и они медленно разрывают меня на кусочки.
Spalimy go!
Это вас, уважаемый контролер, предупреждает. Рецепт мой такой. В следующий раз пойдете вглубь зоны, обязательно бутылку ему проставьте. А то не ровен час, сон в явь превратится.
No pal się.
Ну, спасибо вам большое, доктор. Да не за что, говорит контролер.
Kurde, co to było?
Это тебе за доктора спасибо. Мелочь, а приятно.
Co to za dźwięki jakieś takie? No to teraz możemy iść.
Oto F sześć, quick save. I stąd wypierdalamy. Pędź, pędź mój druhu jeden. Pędź. A ten co robi? Okej, miesza z tym. Idziemy tam. No to idziemy tutaj do tego, jak on tutaj ma. Sidorowicza. No witaj, witaj. No masz ty, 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 poczekaj, no.
Witam.
No.
Czy ja mówię nie...
Братан, ты не
Tutaj. Pieniądze, tysiąc pięćset.
Меченый.
Słuchaj, naznaczony.
Я тут поразмыслил на досуге и хочу тебе кое-что.
Parę spraw sobie przemyślałem i mam dla ciebie propozycję.
В общем, по стрелку узнал кое-что.
No więc opowiem ci o Stryłoku.
Есть такой stalker.
Istnieje stalker o tak...
Тогда слушай.
Jesteś konkretnym facetem.
Мы с другими... Если добудешь документы, ко мне не тащи, неси сразу бармену.
Gdy już zdobędziesz teczkę, nie przynoś jej tutaj. Zabierz ją prosto do barmana. Zarządza tą knajpą dla stalkerów.
Он заправляет делами в сталкерском баре сто рентгенов.
Sto radów. Prześlę ci na P D A
Jasne.
Координаты я тебе скину.
współrzędnej wszystkie dane, których potrzebujesz, jasne?
Все ясно. Пойдешь на север через свалку, потом повернешь на запад и
Prześlę ci współrzędnej wszystkie potrzebne dane na P D A. Dobra, idziesz na
Daj
через пару километров
północ przez
wymienimy się.
выйдешь к агропрому.
wysypisko i potem skręcasz na...
Handlujemy. No poczekaj.
Ты бы еще консервы
Stary, karma dla psów jest więcej
Tam mordę.
насобирал.
warta.
Rozładuj. O, radyjko, coś tam mówię. To sprzedajemy. Okej, ile to jest cena? To tak mało. Handel. No i
Неплохо.
Nieźle.
tak trzymać, okej.
No i tak trzymać.
Вот так бы всегда.
Okej, to czternaście minut już trwa. No to tutaj chyba zakończymy. Zdrowie plus dwieście procent. No nieźle. A chyba to sprzedam, nie wiem. A zresztą chyba w następnym odcinku to zrobimy. No to cześć, hej.